Jak to jest wygrać The Voice Kids? Jakie to jest uczucie?
Wspaniałe po prostu emocje i wiem, że spełniłem swoje marzenie w tej chwili.
Okej, a w której piosence na żywo czułeś się lepiej? W pierwszej czy w drugiej?
Wydaje mi się, że w moim singlu, bo to jest już coś takiego mojego, gdzie w ogóle inny artysta tego nie wykonał, to jest po prostu takie moje. No.
A był jakiś mega stres przed wejściem na żywo?
Miałam bardzo duży stres na próbach, a myślę, że na tym odcinku na żywo, na tym finałowym już był taki po prostu stres, który dawał mi kopa do działania.
Kto cię wspierał z publiczności?
Moi rodzice i moja siostra i też oczywiście Dawid.
Okej, a masz już jakiś pomysł, na co chciałbyś wykorzystać wygraną?
Jeszcze nie wiem.
Ale na rozwój na pewno.
No tak, na pewno. Na pewno bym coś z tymi pieniędzmi coś chciał zrobić też w stronę muzyki i tworzyć może już inny utwór.